Szkoły mogą w pełni korzystać z możliwości systemu operacyjnego Chrome O S dzięki aktualizacji Chromebook Education Upgrade. Pozwala ona na uwolnienie zasobów informatycznych oraz dzięki niej nauczyciel może skupić się na swoich uczniach i pracy z nimi bez uszczerbku dla bezpieczeństwa. Dzięki temu każdy szkolny administrator może odpowiednio skonfigurować ustawienia użytkowników i urządzeń w taki sposób, aby zapewnić łatwość obsługi zarówno dla uczniów, jak i dla nauczycieli oraz trzymać się standardów bezpieczeństwa wyznaczonych w Twojej szkole. Poznajmy kilka korzyści płynących z licencji Chromebook Education Upgrade. Po uzyskaniu licencji edukacyjnych na Chromebooki możesz zarejestrować swoje urządzenia w domenie szkolnej. Jest to bardzo łatwe do zrobienia przez Wasz zespół techniczny, administratora lub partnerów Google dla edukacji, którzy mogą to zrobić jako usługę przed dostarczeniem urządzeń. Można też tak ustawić urządzenia, żeby wymusić ponowną ich rejestrację, co nie pozwoli na skorzystanie z nich bez wprowadzonych wcześniej ustawień. Rejestrując urządzenie w domenie szkolnej, to Ty decydujesz o tym, jak będziesz się logował, że urządzenia mogą się automatycznie łączyć do sieci Wi-Fi, czy będziesz mógł mieć dostęp do urządzeń zewnętrznych. Posiadasz pełną kontrolę nad każdym zarządzanym urządzeniem, bez względu na to, gdzie ono się znajduje. Kontrol Alt E przenosi Cię do opcji rejestracji na każdym nowym Chromebooku. Pamiętaj, aby zarejestrować wszystkie Chromebooki z wykorzystaniem licencji Chromebook Education Upgrade. Dzięki temu stworzysz bezpieczny i łatwy do zarządzania ekosystem informatyczny w swojej szkole. To Ty decydujesz o tym, jak ona będzie wyglądała. Każda szkoła, każdy poziom nauczania może mieć ustawione środowisko w unikalny sposób, tak aby było dopasowane do potrzeb Twojej szkoły i Twoich uczniów. Dzięki zarządzanym Chromebookom będzie to możliwe i łatwe w realizacji. Potrzebujesz skonfigurować Chromebooki dla najmłodszych uczniów? Żaden problem. Już niedługo uczniowie będą mogli logować się PIN-em, co będzie dużo łatwiejsze niż używanie hasła. Jest to nowa funkcjonalność, która ma ułatwić obsługę Chromebooków najmłodszym uczniom. Gdy będziesz chciał skorzystać z urządzeń ze starszymi uczniami, możesz domyślnie ustawić ekran logowania z nazwą użytkownika oraz możliwością wprowadzenia hasła. Dzięki możliwości zarządzania urządzeniami możesz ustawić sesje gościnne z określonymi przez Ciebie ograniczeniami. Oceniając swoich uczniów, możesz ograniczyć ich inną aktywność i spowodować, że skupią się na rozwiązywaniu zadań.
Zarządzany Chromebook może być dostosowany do różnych scenariuszy. Większość jego ustawień jest przypisana do konkretnego konta użytkownika. Logując się na tym samym urządzeniu jako nauczyciel, mam zupełnie inne możliwości niż uczeń, który zrobi to po mnie na tym samym urządzeniu. Każdy z nas ma ustawione inne prawa i w inny sposób może wykorzystywać Chromebooka. Żeby nie musieć wszystkiego ustawiać dla każdego użytkownika osobno, możesz skorzystać z ustawień urządzenia opartych na grupach. Grupy uczniów lub nauczycieli w zależności od potrzeb mogą mieć inne ustawienia i mogą mieć Chromebooki skonfigurowane w inny sposób. Decydując się na wypożyczenie Chromebooków swoim uczniom do domu, możesz skorzystać z dodatkowych ustawień. Możesz skonfigurować Chromebooki w taki sposób, aby ustawić godzinę użytkowania, ograniczyć logowanie się bądź inne opcje, które powinny być dostępne lub zakazane w czasie, gdy uczeń pracuje w domu na tym urządzeniu. Rodzice będą wtedy wiedzieć, że Chromebook jest używany do nauki, a nie do zabawy, a czas przy nim spędzony nie jest czasem straconym. Zarządzanie Chromebookami dzięki licencjom Chromebook Education Upgrade pozwala też na ograniczenia w korzystaniu z urządzeń zewnętrznych, takich jak na przykład pamięć U S B, co zwiększa bezpieczeństwo i eliminuje problemy z tym związane. Podsumujmy w takim razie najważniejsze korzyści płynące z wykorzystania licencji Chromebook Education Upgrade w Twojej szkole. Po pierwsze, możesz rejestrować i zarządzać urządzeniami będącymi własnością szkoły. Po drugie, to Ty wybierasz unikalny sposób logowania się dla różnych grup użytkowników. Po trzecie, dzięki ustawieniom opartym o użytkowników, każda osoba, która loguje się do systemu, ma dostęp tylko i wyłącznie do swoich zasobów, czyli możesz logować się na dowolnym urządzeniu i zawsze będziesz miał dostęp do swoich dokumentów oraz ustawień. Tworzysz spójne, bezpieczne środowisko, dzięki któremu Twój uczeń może wykorzystać swoją szansę na dobrą edukację.